Teraz mam soldiera w domu, no wyśmienicie, przecież jak on tu kurwa przyjdzie zaraz. Ja jeszcze nie pojedzony. Zajebiście. Niewypoczęty. No i wyjebie mi, no. Suka jebana, idę do domu. Nie! Nie teraz, kurwa! No, powiem wam, latam po starych jakichś miejscówkach, stare materiały zgarniam, teraz mi drewna w ogóle dużo brakło. Mam kurkę, szczęśliwą jaćkę, fajnie. Nie wypuszczam jej stąd na razie, chociaż zrobię jej zagrodę kiedyś tam. Ale boję się, że ją coś zje. Jak szczęśliwa, to szczęśliwa. Dobra, szanowni państwo, stawiam ten obliterator. Przyda mi się trochę węgla, chociaż nie jest to jakiś tam duży problem przetopić to u siebie na bazie. Przetopić, kurwa. Przepalić. Hold to stack. Dobra, i tutaj zamierzam dać wszelkie takie pierdoły. Nie wiem, czy ja je tutaj dałem, czy na dole są. Dawać ten węgiel tam. Dobrze. Zrobiłem sobie też takie nowe schody, ogrodzenie. Jakieś takie pierdoły. Węgiel. O, właśnie to sobie spróbuję zrobić w tym obliteratorze. Zobaczymy jak to... Ma coś wystrzelić w powietrze podobno, tak czytałem na wiki. Nie wiem, czy go się odpala jakoś, czy co? A jest.
No niezłe gówno. O, fajna sprawa. Dobrze, mam bardzo dużo pierdół, które właśnie w ten sposób chcę potraktować. Cudnie, cudnie. A póki co jeszcze iron i jeszcze tam będzie dużo wszystkiego w ogóle. To też mogę przetopić, żeby mi się zostakowało tak naprawdę. Tylko to trzeba w tym czarnym. O, pełno węgla. Bardzo dobrze. Lecę do przodu. Już mam tego ironu przetopionego, za chwilę będę próbował jakiś się robić. I gitara. Przetapiam na pełną wszystko. Będzie progres niedługo. Zadyma niezła jest. Tutaj mi się kiszą różne trunki, czy tam fermentują. Niedługo znowu na bagna będę musiał się oddać. No, za chwilę właściwie. Tylko sobie poprzenoszę jeszcze materiały do bazy. Oto i zaczynam, proszę Państwa, tworzenie setu z tieru mistlandsowego. Czyli najpierw breastplate. Aha, dobra, więc jeszcze będę musiał ulepszyć, e, ulepszyć tą kuźnię. Tę kuźnię. Greavesy. I hełm. No i jest secik. Okej, ulepszam kuźnię teraz. Tylko nie wiem, gdzie to postawić. Dobrze to. Siup. I teraz upgrade'iki setu. Super. No i co? Stary set. Na wieszak. I taki oto jest nowy. Tu się sfermentowały dobroci. Dobra, teraz ten Odyn to już naprawdę wygląda przejebanie. Chciałem powiedzieć przerażająco, ale no może nie aż tak. Te gnoje też czasem potrafią na mnie wrażenie zrobić. Ostatnio mnie gdzieś z zaskoczenia złapał, to się przestraszyłem. Mhm, Home Invader. Wydupcaj. Dobra, bo taka niepełna ta kolekcja była, musiałem uzupełnić. Teraz została. Tak ma być. A, sorry. Teraz. Wiecie co, udałem się tutaj na Plains, żeby sobie potestować nową tarczę, bo ma ona mniej armora, ma większy bonus za sparowanie właśnie w ten sposób.
I staram się sobie to przećwiczyć. I ma mniej armora, trochę mniej, no znacznie mniej odpycha. Ale sam fakt, że umożliwia mi sparowanie, jest fajny, bo tamta nie umożliwiała. Tylko wydaje się ono być czymś niebezpiecznym. I tak sobie myślę, że nie zawsze sobie z tym poradzę. Jest to fajna rzecz na pewno. Takie parowanie. Teraz mi się nie udało. Jakbym z Seekerem tak chciał czasem przy... przykozaczyć, to by mogło być naprawdę średnio. Chodź. No ale zmienia to postać rzeczy. Ja w ogóle nie parowałem tak naprawdę wcześniej. Chyba się przekonam i sobie spróbuję w ten sposób walczyć. Bo to jest tak. Ta stara tarcza, nawet sobie tak wezmę je obok. Jeśli chodzi o block armor, to to jest to, ile ona blokuje tak normalnie na bloku, nie? E, przy czym ta wartość e, pomarańczowa jest wartością taką podstawową dla tarczy, a ta w nawiasie jest tą, którą ja mam ze względu na swój skill w blokowaniu. I teraz dalej. E, Block force natomiast jest to tak naprawdę to, jak daleko mogę tą tarczą odepchać podczas blokowania przeciwnika. I tak się zastanawiam, na czym mi bardziej zależy, bo czasem fajnie gdzieś tam te seekery hmm, odepchnąć, żeby sobie spadły, ale z drugiej strony, czy nie lepiej jest sparować i zaraz je gdzieś upierdolić? Brak, brak tego sparowania... Hmm. No tylko ja tak lubię z tą tarczą stać, jak mnie bije kilku. Tu będę miał słabszy ten blok teraz w tej tarczy. Jakoś mnie to tak do końca nie przekonuje, no ale spróbowałbym. Yy, I to jest właśnie block force. Natomiast parry bonus jest to to o ile więcej zblokujemy, jeśli uda nam się parowanie. No czyli ta nowa tarcza tym bardziej zachęca do parowania, bo wtedy będę miał półtorej raza więcej, czyli no naprawdę już sto pięćdziesiąt tam trzy, nie? Tego bloku. No i ma też, y, szybciej się mogę z nią poruszać, to też jest plus. Lecę jeszcze poćwiczyć. Siema.
No tak można walczyć, nie? Jeszcze jak mam teraz więcej armora, to może się to wiązać z benefitami. Najgorsza sytuacja naprawdę jakby mnie biło kilku, bo wtedy przecież muszę cały czas blokować, no nie będę się bawił w jakieś pary. No może, ale to już trzeba naprawdę skupić. Może w siebie nie wierzę po prostu. Ta tarcza ma potencjał, który po prostu nie wiem, czy wykorzystam, o to mi chodzi. Block Force? Hmm. No nie wiem, czy to takie opłacalne. Gdzieś w te Infested Minesy jak się wejdzie, żeby je tam odpychać. Jakoś nie widzę tego połączenia w sensie e, przydatności z jaką, jakąś kombinacją sensowną. Dawno mnie na plainsach nie było, sobie polatam tu, pozabijam coś. Jakieś dewski to, a i miałem tych pozbierać. Właśnie, bo mi się kończą te, te, te. O, chyba ptaszek? A nie. Te Cloudberry są właśnie te. Chodź tu, szmato. Nie na długo go to jednak odpycha. Ale dobrze, że go dalej nie odpycha w tym przypadku, bo mogę mu od razu zajebać. Tak to by go gdzieś odrzuciło. Nie no, skuszę się, spróbuję to tak porobić. Z tym parowaniem. Będę ćwiczył. A te szmaty parowania nie pomaga, bo one biją na dystans. A nie, sparowało go. Fiuta. Nic mi to nie dało, ale da radę. Ciekawe, czy zejdzie na hita taki lok z tą strzałą najmocniejszą. Nawet na dwa nie zejdzie. O! Dobra, będę się powoli wybierał w następną podróż już eksploracyjną. Na razie niech to się wszystko jeszcze przetopi, już nie chce mi się za bardzo tutaj nic budować. Zostanę też przy swoim nożyku, już mam tak go wyskilowanego. Tak, to naprawiałem. O kurwa. To miałem usunąć.
Na razie mi wystarczy. No są tu jakieś nowe bronie, ale... No ten Mistwalker mnie trochę jara, ale i tak nie mam Refined Aetru na niego, także będę musiał na Dwergrów napadać i... No cóż, <laughs> chodzić, zabijać tak naprawdę wszystko. Seekery, Infested Minesy by mi się przydały kolejne. Skoczę jeszcze może tylko do kury, zobaczę, co tam u niej i będę leciał na podróż. Wpadłem do kury tutaj. Tak się zastanawiam, czy ona będzie znosiła sama jajka, czy nie. Tak. Nie ma koguta, bo nie ma kogutów w tej grze. A taka szczęśliwa, żrej, żrej, nic nie znosi, nie wiem. Też tutaj pooświetlałem jeszcze wszystko przed podróżą. O, nie wszystko. Tak sobie zdałem sprawę, że ciemno w tym domu. O, teraz jest cudnie. To od razu się włożę na węgiel. Tutaj chatę też pooświetlałem. Jeszcze mi jedna rzecz została u góry, czyli lampa. Ta. No i pięknie. Jeszcze tylko odpoczynek. Ach.